Cześć, witajcie, jestem już witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 3 Liberation na naszym kanale. Kontynuujemy historię z była przygoda, jak zwał, tak zwał. I co? Nie wiem, jak to inni youtuberzy robią, że oni nagrywają z dnia na dzień, typu na przykład Ospaną, który w praktyce od bardzo dawna życie gangstera wrzuca z dnia na dzień, z dnia na dzień, z dnia na dzień. Ja serio nie ogarniam. Posążki. To jest jakiś posążek. Nad nami. Kurde. No, nie wiem, jak oni to nagrywają z dnia na dzień, bo dla mnie jest to tak duża problematyka. Posążek mają, fajnie. Muszę pozbierać informacje, więc tak. Fajnie, fajnie, tylko ja skaczę po skarb, liczę, że tu jakąś broń uzyskam. W sensie nie wiem, jak oni to nagrywają z dnia na dzień, bo dla mnie jest to zbyt duża problematyka, mając to świadomość, że to będzie za 10 godzin na kanale. Dla mnie jest to męczące. Nie, to nie na ten moment. Se tutaj muszę pójść. O.
Aveline! What a joy to see you here and share the bounty of our life with a new sister. But why have you come? Were you not free already?
When I heard how wonderful the community is, I had to see for myself. Are the rumors true? Are you as happy as they say?
Happier. Our homes are comfortable, food is good and plentiful. It's like Eden.
Are you paid a good wage?
We are allowed to live here and participate in the community, each of us helping in our own way. That's all the wage we need.
So the community owns this land.
Someday we might, once we earn out our contracts. They say the land is valuable, so it may take a long time. It will be worth it.
And if you should wish to leave?
It doesn't happen. No one would ever want that.
No one has ever left.
Shh! You shouldn't talk like that. No one here does. We're so full of happiness we have no need of unpleasant thoughts, or of those who would stir them.
It really is so wonderful to see you again.
O.
Good day.
It always is.
No. To nie zabrzmiało zbyt dobrze.
Eat, eat! There will be so much time for talking later.
Dużo nie powiedziałaś. Szczerze liczyłem, że tu jakąś broń znajdę. Łatwo dostępną. Trochę się zawiodłem. Liczyłem, że w tych skrzyniach ze skarbem broń znajdę tak od razu. A ogólnie mówię, ten odcinek też będzie krótszy, bo jak ja to nagrałem tak na szybko, to po prostu jest dla mnie to zbyt duże wyzwanie. Dobra, odkryliśmy sobie kawałek. No, no, no. Mogę zeskoczyć? Mogę. Nie mam broni, więc na razie nie próbuję stricte coś tu bardziej mieszać. Tu se pójdę zebrać informacje, tam na końcu. Ciekawe, czy te posążki będą jeszcze na przykład w Nowym Orleanie. Jakie dziwne tańce.
Come, join the dancing. This is a day for celebration.
Coś to jest nie tak, ale tak grubo nie tak. Nie mam żadnego ostrza, to już bym dawno ich tu atakował. Nie wiem, mi na oko się zdaje, że coś jest grubo nie tak, poza tym już widziałem strefę niebezpieczną zagrożenia, więc najprawdopodobniej już wiem, gdzie się będę musiał za chwilę udać.
No, chcę też tak to robić, żeby mnie nie wykryli.
Welcome.
Thank you.
And what is your skill? Cleaning? Sewing? Cooking, perhaps?
I prefer hunting.
That's unusual. But you will find yourself in good company. Our dig site leader is also a woman. If you can get along with her, you'll do well here. Of course, everyone does well here. Our strength is using your strength.
Wonderful.
Fajnie. A ty gdzie? Szybko, póki go tu nie ma. Pierdoła, no. Ma to być za obok wejścia, tak się postaram. Głównym wejściem wejść bez skakania dodatkowego. Żeby nie wzbudzać podejrzeń. O, o, o. Myślałem, że to są te stare windy. Kojarzycie z Asasyna dwójki, takie pyk i wiep do góry. Chyba tędy se zejdę, myślę. Bo punkt synchronizacji jest prosto nade mną, nie mam tam daleko do skoku. Czyk. Ogólnie dzisiaj się pobawimy trochę z rzeczy związane... Co jest? No stań na środku kawałek. No, pobawimy się w zwiedzanie mapy. Nie wiem, coś mnie tu śmierdzi, tak mi się podoba, chociaż dłuższy czas to bym tu nie mógł siedzieć, bo są dwie, trzy ścieżki na krzyż. Zaraz bym coś tu nawiwijał. Bo ja się nie zastanawiam, czy, tylko to bardziej zastanawiam się, kiedy bym coś nawiwijał. W ogóle gra mi się ściszyła, ja ją przypadkowo jakby wyciszyłem, o. Jep. Nie, nic nie widział. Zrobiłem to bardzo tajniackim sposobem. O, i tutaj. Tak.
Dobra, wszystko tutaj w okolicy ogarnąłem. No dosłownie wszystko, to jest początek wspomnienia. Stop mnie, co tu się będzie działo, czy jakimś jabłkiem Edenu ich kontrolują, czy jak? To też jest bardzo możliwe. Zbieranie narzędzi, stworzenie z posiadanych materiałów.
There's no shortage of material here. Perhaps I can gather the tools to arm myself so I'm ready when the time comes.
Jak mówisz to pod nosem, to wcale nikt tego nie zwróci na to uwagi. No, mógł mnie zobaczyć, jak ja mam go zabić bezbronny. Się udało jeden. Pizdy. No sporo tu materiałów, jakich się okrada. Widzę, że tam mogę dłużej przytrzymywać, żeby więcej rzeczy ukraść, ale nie w tym rzecz. Mhm. Dopiero tam byłem. 30 sekund temu. O! I magicznie się to zrobił rejon zakazany. Jakże wymowne. Kurde, wyżej. Wcześniej tu normalnie wlazłem bez problemów.
O. No nie Spadłem na sam dół. Nie wiem, jak to się stanęło, że ona się tak ześlizgnęła. Dobra, akurat na to to już mam plan, jak tu zejdę. Zjadę sobie jak w sekundę. Różnica metra, zamknąłem się w miejscu bez wyjścia. No. Serio znajdź muszkiet? Ja tu mam pomysł, jak tu podejdziesz bliżej, to ja cię zawołam. Nie wiem, może będę mógł cię zaatakować.
What? Whoa! No!
No, że paski, coś tu wykombinujesz?
A little crude, but it's better than nothing.
Serio? Coś, czego inni nie potrafili najlepiej ogarnąć latami sami, to ty to zrobiłeś 15 sekund z gówna pod ręką. No i oczywiście już tu mogę biegać. O, i mam mój pistolet, którego w sumie finalnie nigdy nie wykorzystałem. To będzie... Człowiek kompanii. Odkryj pierwsze sekrety kolonii. Śledzu, śledzu, śledzu. Właśnie to nad czym myślałem, że śledzu, śledzu. Dlatego tu jest droga.
Young lady! Stop that!
Nie musiałem skakać jak debil, fajnie. Fajnie, że się dowiaduję o tym w takim momencie. O, kierwa. Szybko. No był. Jak ja słyszę, że się skończył czas. No, bo wyjątkowo. Miałem kończyć już, ale przedłużę, bo to jest ciekawe.
Of course, you're correct. The company man is already displeased.
If we had more people.
More people? We've already exhausted the local labor supply. I brought workers from everywhere, as near as Cuba and as far as New Orleans. And in total secrecy. Do you realize how complex and expensive that is? Be patient. Vasquez will soon be in place in New Orleans. He will succeed where Baptiste failed.
O, fajnie. Ja tylko na twoich oczach tu skoczyłem, naprawdę. Kurde, jak mam iść za Ferrero Rocher? Zapomniałem, że tu mogę wchodzić.
Here's the man I was mentioning earlier. What should we do with him?
Educate him on the error of his ways.
You didn't really think we'd let you violate your contract and run off with a head full of secrets, did you?
Czekajcie, bo ja nie pamiętam, jak się walczyło, ja bym chciał broń. No i szybko poszło. Weźcie już zgincie.
Nie chciałem rozpoczynać, ale dobra, to kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, cześć, papa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 3 Liberation. Pa, pa!